Wyobraź sobie to. Masz 26 lat. 3 dni temu widziałaś, jak twój mąż ginie, broniąc murów miasta przed spartańskimi wojownikami. Teraz stoisz w ruinach swojego domu, tuląc trójkę swoich dzieci, starając się stać niewidzialną, podczas gdy spartańscy oficerowie przechadzają się wśród ocalałych kobiet, oglądając was jak żywy inwentarz na targu. Podchodzi oficer, pyta o twój wiek i o to, czy dzieci są twoje. Odpowiadasz, a twój głos jest ledwie szeptem. On robi znak na swojej woskowej tabliczce i idzie dalej bez wyjaśnienia. Tego wieczoru żołnierze wyrywają ci dzieci z ramion. Twój 3-letni syn krzyczy za tobą, próbując biec za tobą, gdy jesteś prowadzona wraz z 200 innymi kobietami. Oglądasz się za siebie, próbując zapamiętać ich twarze, nie mając pojęcia, czy kiedykolwiek jeszcze ich zobaczysz. Tu zaczyna się twój koszmar. I w porównaniu z tym, co nadejdzie, śmierć byłaby litością. To jest Crown and Dagger, Korona i Sztylet, gdzie badamy najmroczniejsze rozdziały historii, których inni nie chcą dotykać. To, czego zaraz się dowiesz, zmieni twój sposób rozumienia starożytnej wojny i tego, dlaczego żony pokonanych wojowników spotykał los, który starożytne źródła nazywały gorszym od śmierci. Kliknij subskrypcję i daj łapkę w górę już teraz, ponieważ ta historia musi zostać opowiedziana. Aby zrozumieć, co stało się z tymi kobietami, musisz zrozumieć, czym w rzeczywistości była Sparta. Podczas gdy Ateny budowały demokrację i handlowały kulturą w całym basenie Morza Śródziemnego, dopuszczając się własnych okrucieństw pod tą cywilizowaną maską, Sparta była brutalnie szczera w kwestii tego, czym była – maszyną wojenną. Chłopcy zabierani w wieku 7 lat, trenowani w agoge. Ból, posłuszeństwo, przemoc, słabe niemowlęta porzucane na śmierć, zmiażdżona tożsamość jednostki. Byłeś najpierw Spartaninem, a dopiero potem człowiekiem. Ale oto fundament tego wszystkiego. Heloci. Ogromna populacja niewolników. 10 helotów na każdego Spartanina. Uprawiali ziemię, podczas gdy Spartanie doskonalili sztukę wojenną. Spartanie żyli w ciągłym przerażeniu przed nimi, mając dziesięciokrotną mniejszość liczebną, będąc o jeden bunt od zagłady. Ten strach napędzał wszystko, co robili. Sparta rozumiała coś, czego inni Grecy nie do końca pojmowali. Aby zniszczyć wroga na zawsze, zabicie wojowników nie wystarczy. Trzeba uderzyć w ich kobiety, kontrolować prokreację, wymazać tożsamość, sprawić, by następne pokolenie służyło tobie, zamiast szukać zemsty. Kiedy Sparta podbijała miasto, nie była to przypadkowa przemoc. To było systematyczne.
Dowódcy oceniali schwytane kobiety niczym piechotę: wiek, płodność, status, a następnie sortowali je na kategorie w zależności od tego, jak zostaną wykorzystane. Niewolnice polowe, służba domowa, a dla najmłodszych, najzdrowszych kobiet coś, co historycy tacy jak Plutarch opisywali słowami sugerującymi, że było to gorsze od samej śmierci. Pozwól, że powiem ci dokładnie, co to oznaczało. Oto czego większość ludzi nie rozumie w starożytnej wojnie. Bitwa była dopiero początkiem. Prawdziwy podbój następował później, w sposobie, w jaki traktowano ocalałych. Zabij wszystkich mężczyzn, wyeliminujesz jedno pokolenie wojowników, ale ich synowie, wychowani przez matki, dorosną, szukając zemsty. Kultura przetrwa. Uraza będzie ropieć. Za 20 lat będziesz toczyć tę samą wojnę. Sparta znalazła rozwiązanie. Nie podbijasz tylko terytorium, podbijasz linię krwi. Kiedy siły spartańskie zajmowały miasto, ocalała ludność była natychmiast dzielona. Mężczyźni w wieku wojskowym albo nie żyli, albo byli prowadzeni na egzekucję. Chłopcy i starsi byli oddzielani, a kobiety, szczególnie te w wieku rozrodczym, mniej więcej od 15 do 40 lat, otrzymywały szczególną uwagę. Kobiety te reprezentowały zarówno zagrożenie, jak i okazję. Pozostawione same sobie, wychowałyby kolejne pokolenie wrogów, ale odpowiednio kontrolowane mogły zostać wchłonięte. Ich dzieci mogły stać się Spartanami lub przynajmniej służyć interesom Sparty. Podbitą kulturę można było wymazać nie poprzez ludobójstwo, ale poprzez systematyczną kontrolę rozrodczą. Proces oceny był metodyczny. Spartańscy oficerowie badali każdą kobietę. Ile ma lat, czy ma dzieci,
Jaki był jej status w podbitym mieście?
Żona wojownika, córka przywódcy, kapłanka. Każdy szczegół determinował jej los. Kobiety były następnie kategoryzowane. Niektóre dołączały do mas helotów, znikając na polach i w warsztatach. Inne miały inne przeznaczenie. Dla kobiet z klasy rządzącej, żon i córek przywódców wroga, Sparta miała specyficzne plany. Ponieważ upokarzanie elitarnych kobiet wroga nie było tylko okrucieństwem, to był przekaz strategiczny. Mówił każdemu greckiemu miastu, które to obserwowało. Oto co się dzieje, gdy stawiacie nam opór. Nie tylko waszym mężczyznom, ale waszym kobietom, waszej linii krwi, wszystkiemu, czym jesteście.
Żony i córki pokonanych szlachciców były cenne, ale nie jako robotnice. Sparta miała do tego helotów. Były cenne jako symbole, jako żywe dowody całkowitego podboju. Kobiety te były przydzielane jako żony obywatelom Sparty, nie z wyboru, nie w drodze negocjacji, ale dekretem państwowym. Starszym spartańskim mężczyznom potrzebującym żon, wojownikom, których poprzednie żony zmarły, mężczyznom, którzy nie spłodzili wystarczającej liczby dzieci dla państwa. Przydziały te były praktyczne, służąc potrzebie Sparty do utrzymania populacji obywateli, ale były również formą wojny psychologicznej. Wyobraź sobie to. Twój mąż był przywódcą miasta, szanowanym wojownikiem. 3 tygodnie temu dowodził ludźmi w bitwie. Teraz nie żyje, zabity przez Spartan, a ty stoisz podczas ceremonii ubrana w szaty weselne, zostając formalnie wydana za mąż za jednego z mężczyzn, którzy zniszczyli twój świat. To nie były tajne układy, były publiczne. Każdy obecny wiedział dokładnie, co to jest. Podbój przebrany za małżeństwo. Wypowiadałaś rytualne słowa, odgrywałaś rolę chętnej panny młodej, podczas gdy każda osoba patrząca rozumiała, że jesteś branką, której prawdziwy mąż prawdopodobnie gnije w masowym grobie. Po ceremonii trafiałaś do gospodarstwa swojego nowego męża. Tam oczekiwano od ciebie wypełniania każdego obowiązku spartańskiej żony. Zarządzania domem, rodzenia dzieci, wychowywania tych dzieci na Spartan, nauczania ich spartańskich wartości, patrzenia, jak dorastają, by potencjalnie walczyć przeciwko komukolwiek, kto ocalał z twojego rodzinnego miasta. Dzieci, które urodziłaś, były uważane za obywateli Sparty, ale zawsze nosiłyby wiedzę o pochodzeniu swojej matki. Niektórzy dorastali, nigdy nie dowiadując się o swoim dziedzictwie ze strony matki. Inni wiedzieli, ale nie mogli nic z tym zrobić. Wszyscy istnieli jako żywy dowód na to, że Sparta potrafi wziąć nawet najwyższe rangą kobiety i zmusić je do służby państwu, które zniszczyło ich rodziny. Dla kobiet starożytne źródła opisywały to jako gorsze od śmierci, ponieważ wymagało aktywnego udziału w niszczeniu własnej kultury. Nie mogłaś po prostu wytrwać. Musiałaś grać rolę, uśmiechać się, prowadzić dom, kochać dzieci, które były jednocześnie twoje i były produktami twojej niewoli. Niektóre kobiety przystosowały się, znalazły sposób na psychiczne przetrwanie. Inne nigdy tego nie zrobiły.
Starożytne przekazy wspominają o kobietach, które całe życie przeżyły w cichym smutku, które odmawiały pełnego uczestnictwa nawet wtedy, gdy niosło to karę, które potajemnie uczyły swoje dzieci drobnych aktów buntu, a niektóre wybrały śmierć. Plutarch opisuje pojmane szlachcianki rzucające się z klifów, woląc to niż zaakceptowanie przymusowego małżeństwa ze swoimi zdobywcami. Śmierci te były czasem przedstawiane jako czyny cnotliwych kobiet chroniących swój honor poprzez samobójstwo. Ale fakt, że takie wybory były konieczne, ukazuje grozę tego systemu. Teraz przechodzimy do czegoś jeszcze mroczniejszego. Ponieważ przymusowe małżeństwo z obywatelami nie było jedynym losem czekającym na pojmane kobiety. Ideologia Sparty kładła nacisk na produkowanie silnych wojowników. Praktykowali selektywną hodowlę we własnej populacji i rozszerzali to myślenie na podbite ludy. Niektóre pojmane kobiety, szczególnie te z populacji, które Spartanie uważali za posiadające pożądane cechy, wzrost, siłę, specyficzne cechy fizyczne, były przydzielane nie jako żony, ale jako to, co źródła oględnie nazywają partnerkami do rozpłodu. To nie były małżeństwa. To były przydziały reprodukcyjne. Kobiety łączono ze spartańskimi mężczyznami specjalnie po to, by wydawały na świat dzieci o mieszanym pochodzeniu, ale spartańskiej lojalności. Albo łączono je z helotami, by rodziły potomstwo urodzone w niewoli, ale o cechach cennych dla konkretnych prac. Te ustalenia traktowały zarówno kobiety, jak i czasem mężczyzn jako żywy inwentarz, którego wartość była określana całkowicie przez potencjalne potomstwo. Kobiety te nie miały żadnej ochrony prawnej, żadnego statusu, żadnej możliwości odmowy. Dzieci urodzone z tych związków zajmowały skomplikowane pozycje. Niektóre mogły być uznane za obywateli, ale zawsze niosły piętno mieszanego pochodzenia. Inne rodziły się jako heloci, dziedzicząc poddańczy status matki, dorastając ze świadomością, że są produktami podboju. Dla matek tworzyło to głęboki konflikt psychologiczny. Dzieci były ich, więź macierzyńska jest potężna, ale były też produktami układów, których matki nigdy nie wybrały, dorastając, by służyć ludziom, którzy zniszczyli wszystko. To nie była przypadkowa przemoc. To była polityka państwa. Obieranie kobiet za cel w celach reprodukcyjnych było tak samo starannie zaplanowane jak kampanie wojskowe. Wyniki, dzieci, które będą służyć interesom Sparty, były zamierzonymi rezultatami wspierającymi długoterminową dominację Sparty.
Większość pojmanych kobiet czekał prostszy, ale nie mniej brutalny los. Stawały się helotkami. System helotów był fundamentem potęgi Sparty. Niewolnicy państwowi, którzy uprawiali ziemię, produkowali dobra, robili wszystko, co pozwalało obywatelom Sparty skupić się całkowicie na wojnie. Status heloty był dziedziczny. Urodzony jako helota, umierałeś jako helota. Twoje dzieci, wnuki, wszystkie przyszłe pokolenia zniewolone na zawsze. Kobiety wchłonięte do tego systemu stawiały czoła życiu pełnemu morderczej pracy, uprawiając spartańskie pola podczas siewów i zbiorów, służąc w domostwach, wytwarzając towary w warsztatach. Praca była nieskończona, warunki brutalne, traktowanie celowo okrutne. Heloci byli regularnie bici, aby utrwalić ich status. Otrzymywali minimalną ilość jedzenia i odzieży, zabraniano im aspirować do czegokolwiek poza wyznaczoną pracą. Istnieli, by służyć, a Sparta dbała o to, by nigdy o tym nie zapomnieli. Ale helotki były narażone na dodatkowe zagrożenia. Były seksualnie dostępne dla spartańskich obywateli bez żadnych konsekwencji. Spartanin mógł wymusić stosunek na helotce i nie ponosić żadnej kary. Była ona własnością. Dzieci urodzone z tych gwałtów stawały się helotami, powiększając populację niewolników. Niektóre helotki spędzały dekady w spartańskich domach, służąc jako służące, mamki dla spartańskich dzieci, dostępne na każde żądanie swoich panów. Patrzyły, jak spartańskie dzieci dorastają w przywilejach, podczas gdy ich własne dzieci harowały na polach, nigdy nie mogąc odejść, nigdy nie mogąc niczego odmówić. Ciężar psychologiczny był przytłaczający. Te kobiety pamiętały wolność, miały tożsamość, pozycję społeczną, rodziny, przyszłość. Teraz były własnością. Ich dzieci rodziły się w wiecznej niewoli. Żyły otoczone wielopokoleniowymi rodzinami helotów i widziały własną przyszłość, nie tylko swoje zniewolenie, ale także swoich dzieci i wnuków rozciągające się na zawsze. Kobiety, które zostały schwytane w podbitych miastach, które pamiętały bycie wolnymi, przeżywały szczególną udrękę. Kontrast między tym, co było, a tym, co będzie, zawsze tworzył psychiczne brzemię, które definiowało każdą chwilę ich istnienia. Sparta utrzymywała system helotów poprzez systematyczny terror, a nic nie ucieleśniało tego terroru bardziej niż krypteja. Był to rytuał przejścia dla młodych spartańskich mężczyzn. Wysyłano ich na wieś z bronią i prostą misją – polować i zabijać helotów, którzy wydawali się niebezpieczni. Silnych, odważnych, każdego wykazującego oznaki potencjalnego przywództwa.
Młodzi Spartanie tropili helotów jak zwierzynę. Czekali na właściwy moment. Uderzali bez ostrzeżenia. Cele były nieuzbrojone, bezbronne. O to właśnie chodziło. Kobiety helockie bywały celem, jeśli uznano je za mącicielki lub jeśli po prostu znalazły się w niewłaściwym miejscu.
Krypteja nie potrzebowała uzasadnienia.
Każdy helota mógł zostać zabity w dowolnym momencie, z dowolnego powodu. Praktyka ta służyła wielu celom. Dawała młodym Spartanom doświadczenie w zabijaniu bez wyrzutów sumienia. Terroryzowała populację helotów, demonstrując, że śmierć może nadejść w każdej chwili. I eliminowała potencjalnych przywódców ruchu oporu, zanim zdążyli cokolwiek zorganizować. Dla kobiet helockich, szczególnie tych, które pamiętały wolność, krypteja była nieustannym cieniem. Uczyłaś się czynić siebie niewidzialną. Tłumić każdą cechę, która mogłaby zostać zinterpretowana jako niebezpieczna. Uczyć swoje dzieci tego samego. Pokaż zbyt wiele ducha, zbyt wiele zdolności, a możesz nie dożyć następnych zbiorów. Tak wyglądało życie pod panowaniem Sparty. Nie tylko praca i poddaństwo, ale świadomość, że możesz zostać zamordowana przez nastoletniego chłopca w ramach jego szkolenia i nikogo to nie obejdzie. Twoje życie nie miało żadnej wartości, z wyjątkiem lekcji dla młodych wojowników uczących się zabijać. Sparta nie tylko podbijała ludność, upokarzała ją publicznie i systematycznie. Kiedy Sparta odnosiła wielkie zwycięstwa, celebracje obejmowały rytuały mające na celu zademonstrowanie całkowitej dominacji, a pojmane kobiety były centralnymi punktami tych pokazów. Kobiety z pokonanych miast paradowały przez terytorium Sparty, wystawiane jako żywe trofea. Jeśli zajmowały znaczącą pozycję w swoich macierzystych miastach, żony przywódców, kapłanki, kobiety o wysokim statusie, ich upadek czyniono tak widocznym, jak to tylko możliwe. Odzierano je z szlachetnych szat i ubierano jak służące, a następnie pędzono ulicami Sparty.
Opowieści niosły się dalej.
Postawcie nam opór, a wasze żony i córki spotka publiczna degradacja wykraczająca poza samą porażkę. Rytuały te wzmacniały również tożsamość spartańską. Spartańscy mężczyźni byli silnymi zdobywcami. Inni mężczyźni byli słabi i pokonani. Spartańskie kobiety były dumnymi uczestniczkami kultury militarnej. Inne kobiety były brankami i służącymi. Uczestnicząc w tych rytuałach upokorzenia, Spartanie wzmacniali swoje poczucie wyższości i oddanie systemowi, który dawał im dominację. Pozwól, że podam Ci konkretne przykłady. Prawdziwe miasta, prawdziwi ludzie, prawdziwe konsekwencje.
Wojny meseńskie, VIII i VII wiek przed naszą erą. Sparta podbiła Messenię, terytorium na zachód od Sparty, w konfliktach trwających dziesięciolecia. Kiedy się skończyły, cała ludność Messenii została zniewolona.
Meseńskie kobiety stały się helotkami. Ich dzieci rodziły się w wiecznej niewoli. To nie byli obcokrajowcy. To byli Grecy, kulturowo podobni do Spartan, ale po podboju zostali sprowadzeni do roli własności państwowej. Przez pokolenia heloci pochodzenia meseńskiego pamiętali o wolnym istnieniu swojego ludu. Tworzyło to stały potencjał do buntu. Sparta radziła sobie z tym poprzez kryptele i brutalne tłumienie każdego powstania. Meseńskie kobiety wychowywały dzieci w niewoli, potajemnie nauczając ich o ich dziedzictwie. Niektóre rodziny utrzymywały tradycje kulturowe przez pokolenia zniewolenia, ale warunki czyniły to niebezpiecznym. Zostaniesz przyłapana na przekazywaniu meseńskich historii? To pokazuje niebezpiecznego ducha. Tak właśnie stajesz się celem kryptei. Psychiczny ciężar wiedzy, że twój lud był wolny,
że twoje zniewolenie wynikało z porażki militarnej, a nie z przyrodzonego statusu, czynił to szczególnie nie do zniesienia. Wolność nie była odległym marzeniem. Była zapamiętaną rzeczywistością, która została odebrana. Podczas wojny peloponeskiej 431 do 404 przed naszą erą Sparta zdobyła liczne miasta. Po bitwie pod Mantineją w 418 roku przed naszą erą pokonana ludność została rozproszona. Kobiety w wieku rozrodczym oddzielono od dzieci i popędzono do Sparty. Starożytne źródła opisują krzyki matek wyrywanych od dzieci, powstrzymywanych, gdy ich synowie i córki płakali za nimi. Kobiety te weszły do systemu, który opisałem. Niektóre zostały helotkami, inne zostały przydzielone jako żony. Ich pierwotne rodziny zostały zniszczone, ich dzieci utracone, ich tożsamość wymazana. Plutarch opisuje,
jak pojmane ateńskie kobiety z wybitnych rodzin były czasem wykorzystywane do manipulacji politycznej, przetrzymywane przez miesiące lub lata, poddawane traktowaniu mającemu na celu upokorzenie ich rodzin, a następnie zwracane dopiero po uzyskaniu przez Spartę maksymalnych korzyści politycznych.
Kiedy Teby pokonały Spartę pod Leuktrami w 371 roku przed naszą erą, co było wielką niespodzianką kończącą spartańską dominację, Tebańczycy rzekomo traktowali pojmane spartańskie kobiety ze szczególną surowością, stosując te same metody, których Sparta używała przeciwko innym. Starożytne źródła opisują to jako odwrócenie losu. Dawniej dominujący Spartanie doświadczali tego, co sami zadawali przez stulecia.
Spartanie usprawiedliwiali wszystko ideologią i religią. Wierzyli, że ich dominacja militarna jest zrządzeniem boskim.
Bogowie uczynili ich lepszymi i dali im prawo do rządzenia gorszymi populacjami. Mitologia spartańska obejmowała boskich przodków i boską łaskę. Kiedy zniewalali Meseńczyków lub chwytali kobiety z innych miast, nie były to okrucieństwa. To był właściwy porządek świata według boskiego planu. Te ramy religijne sprawiały, że brutalne praktyki wydawały się sprawiedliwe. Spartanin wymuszający stosunek na helotce nie popełniał przestępstwa. Korzystał z praw danych przez Boga. Przymusowe małżeństwo nie było okrucieństwem, było akceptacją obowiązku wchłonięcia pokonanych wrogów. Ale oto ironia. System, który zbudował potęgę Sparty, zawierał w sobie własną destrukcję. System helotów wymagał stałej czujności wojskowej. Spartanie nie mogli wysyłać pełnych sił na odległe kampanie bez ryzyka buntu helotów.
Ograniczało to ich elastyczność strategiczną. Populacja obywateli Sparty była mała i malała, być może od 8 do 10 tysięcy w szczytowym momencie. Straty wojenne jeszcze bardziej ją zredukowały. Surowe prawa dotyczące obywatelstwa uniemożliwiały wzrost. Kiedy Sparta ostatecznie straciła dominację militarną w IV wieku przed naszą erą, system helotów się zawalił. Teby zachęciły helotów do buntu. Messenia odzyskała niepodległość w 369 roku przed naszą erą. Po wiekach niewoli utrata Messenii i jej populacji helotów zrujnowała gospodarkę i armię Sparty. Klasa wojowników całkowicie zależała od pracy helotów. Bez niej Sparta nie mogła utrzymać swojego systemu i, co kluczowe, populacje, które cierpiały pod spartańską dominacją, nie czuły współczucia. Wspomnienia o tym, jak Sparta traktowała podbite ludy, szczególnie kobiety, sprawiły,
że niewielu chciało pomóc Sparcie w jej upadku.
Systematyczne okrucieństwo, które wydawało się siłą, stało się źródłem słabości. Tworząc tak głęboką urazę, sprowadzając wszystko do siły i strachu, Sparta upewniła się, że gdy jej potęga militarna osłabnie, nie będzie żadnej lojalności ani dobrej woli, by ją podtrzymać. Jedynie nagromadzona wściekłość, czekająca na szansę, by się uwolnić. Starożytne źródła nazywały te losy gorszymi od śmierci. Teraz rozumiesz dlaczego. Śmierć kończy cierpienie. Śmierć daje zamknięcie. Ale kobiety pojmane przez Spartę stawiały czoła dekadom trwającej traumy. Codziennym przypomnieniom o tym, co straciły. Ciągłej retraumatyzacji wynikającej z życia wśród ludzi, którzy zniszczyli ich światy.
Musiały wychowywać dzieci dla swoich zdobywców, prowadzić domy dla mężczyzn, których lud zabił ich mężów.
Zachowywać pozory normalności, doświadczając trwałej żałoby. Niektóre się przystosowały, znalazły sposób na przetrwanie, inne nigdy. I wszystkie żyły ze świadomością, że ich cierpienie służy celowi strategicznemu, że ich ciała, ich zdolności rozrodcze, ich samoistnienie stały się bronią w maszynie podbojów Sparty.
Historie poszczególnych osób w większości przepadły. Nie wiemy, co stało się z większością tych kobiet. Ich imiona zniknęły z historii. Ich doświadczenia odnotowano jedynie jako statystyki, jeśli w ogóle. Ale one istniały. Cierpiały, a ich doświadczenia ujawniają coś kluczowego o tym, jak wojna brała kobiety na cel w całej historii. Jak kontrola reprodukcji funkcjonowała jako broń. Jak systematyczne praktyki wymazywania kultury były wdrażane przez pokolenia. To nie jest tylko zamierzchła historia.
Te wzorce pojawiały się w różnych formach w całej historii ludzkości i trwają do dziś w nowoczesnych konfliktach. Jeśli uważasz, że ta historia musi zostać opowiedziana, subskrybuj Crown and Dagger już teraz. Udostępnij ten film, ponieważ te kobiety zasługują na to, by pamiętać o nich nie jako o przypisach do historii wojskowości, ale jako o istotach ludzkich, których cierpienie było kluczowe dla funkcjonowania starożytnych podbojów.
Kliknij ten przycisk subskrypcji. Powiedz mi w komentarzach, co myślisz o tej historii i do zobaczenia w następnym.